Znajdujemy się dzisiaj w kościele Matki Bożej Morza. Nazwa kościoła bierze się z powodu jego położenia blisko morza i portu. Kościół ten jest symbolem dzieła ewangelizacyjnego ojca Klareta. Wygłosił w nim około 36 kazań. Rozpoczynając swoje powołanie apostolskie po uzyskaniu tytułu misjonarza apostolskiego nadanego przez Stolicę Apostolską 9 lipca 1841 roku. Następnie ojciec Klaret wrócił do Barcelony, aby ewangelizować zambony i za pomocą swoich pism i broszurek. W ten sposób nasz założyciel realizuje swoją wielką pasję ewangelizacyjną, wykorzystując wszystkie swoje dary, aby podążać za wezwaniem otrzymanej gorliwości apostolskiej. Wizyta w kościele Matki Bożej Morza pobudziła mnie do kolejnych pytań. Co jest moją wielką pasją? Pasją mojego życia? Czy ją realizuję? Czy wciąż czekam na lepsze czasy czy możliwości? Jak wykorzystuję swoje dary i talenty? Zapraszam Cię do szczerej odpowiedzi na te pytania. Do zobaczenia!